No siemka, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mycreative'a, czyli naszego pięknego serwera Creative, na którym oceniamy wasze działeczki. Ogólnie IP serwera macie w opisie, wersja 1.12.2, także jeśli chcecie, żebyśmy to właśnie również waszą działkę ocenili, wbijajcie koniecznie, budujcie, zapraszam was tutaj mega serdecznie. No i w sumie to tyle. Dobra, ale dzisiaj nie o parkurze, tylko o ocenianiu działek, więc idziemy na nasze działeczki. Wybieramy sobie na start działki 35 na 35, czyli działki startowe, wchodzimy sobie na nie, no i proszę bardzo, jesteśmy już. Ja tutaj jakichś ciekawych już szukam, a wy swoją drogą, jeśli nie wiecie, to ogólnie ten serwer współtworzymy wraz z siecią, właściwie hostingiem TitanAXE, także jeśli poszukujecie jakiegoś dobrego serwera, jakiegoś dobrego hostingu pod serwer, zapraszam was mega serdecznie do titanaxe.com. No i mam naszą pierwszą ofiarę, czyli McDonalda. Tego tu jeszcze nie widzieliśmy, tego tu na odcinku ewidentnie nie było. Zobaczcie, tutaj gracz o niku Hardox zbudował ogromnego McDonalda, szczerze mówiąc, kurde. Nie podobają mi się do końca kolory, jakie wykorzystał, bo jednak zamiast tego drewna aż tak ciemnego mógł wykorzystać troszeczkę jaśniejsze i właśnie o to mi chodziło, o, to jest o wiele lepsze według mnie. No i do tego wszystko jest takie szare, jakby zrobił tutaj właśnie troszeczkę więcej takich białych wstawek, wyglądałoby całkiem lepiej, nie, o wiele lepiej, a mimo wszystko całkiem fajna praca, no. W ogóle nie wiem, czy wiecie, jeśli jesteście na serwerze, to pewnie zauważyliście, ale przez ostatnie kilka dni, właściwie kilkanaście dni, utworzyło nam się tutaj zaplecze w ogóle wieżowców. Spójrzcie, jeden wieżowiec, drugi wieżowiec, trzeci wieżowiec, tam jeszcze były kolejne, o dokładnie czwarty. Do kolekcji tutaj jeszcze jest piąty, więc proszę bardzo. W obrębie dosłownie 100 kratek mamy ponad 5 wieżowców, właściwie 6 wieżowców, bo tu jest jeszcze jeden, więc no chyba coś w tym jest jednak. Także może warto byłoby je w końcu zwiedzić. Zacznijmy sobie może od tego wieżowca tutaj. Jest tu taki wielki, połączony, ogromny wieżowiec, zbudowany przez DAXX Glax, okej. Mieści się w nim, z tego co widzę, hotel, także wejdźmy sobie do niego i zobaczmy, co tam nas tam przywita. Dzień dobry, wygląda dosyć drogi, tak szczerze mówiąc. Jest tutaj jakaś recepcja, nie, czy to jest recepcja? Gdzie jest recepcja? Halo, ja bym chciał pokój sobie wynająć. Dobra, tu jest recepcja, tak wygląda podejrzanie i jak recepcja, ale dzień dobry, nie ma tutaj żadnego pana kasjera. No to mam nadzieję, że mimo wszystko będę mógł sobie wejść, zobaczymy na kolejne pięterko, co my tam mamy ciekawego. O, dobra, tu są windy, to w sumie użyję sobie wind, będzie łatwiej niż korzystanie ze schodów. Ale ta winda się wlecze, o kurde, ale przynajmniej już jesteśmy na pierwszym piętrze. W końcu i tutaj nic nie ma zbytnio, czyli działka jest jeszcze nie do końca zrobiona. Mimo wszystko wieżowce są całkiem ładne, szczególnie od tej strony, według mnie wyglądają dosyć ciekawie, no trochę monotoniczne, mógłby tutaj być co jakiś czas jakiś taki w poprzeczną stronę, no w tą stronę jakiś inny blok, na przykład taki szary, choćby ten, no i wtedy dodałoby to troszeczkę tutaj kolorku temu, nie tyle, że kolorku, ale w ogóle bryła nie byłaby taka nudna, także jeśli będziesz to dalej budował, panie, jaki ty miałeś nick? Panie Dax Glaxu, to pomyśl o takim czymś, według mnie wyglądałoby to kozacko. Ale już teraz kozacko wygląda to World Trade Center, który tutaj mamy obok. Oceniłem je chyba na ostatnim odcineczku, mimo wszystko, no World Trade Center jest świetne, szkoda, że ta mniejsza wieża, właściwie ta druga wieża jest taka mniej szeroka niż ta, powinna być takiej samej szerokości, Ogólnie, no jest to fajny budynek, ten akurat nie jest taki monotonny, jest właśnie, mamy co jakiś czas inne bloczki, albo takie ciemniejsze, więc to jest naprawdę kozacko ogarnięte. No i wielki napis World Trade Center, dokładnie. A Triple S zbudował tutaj nawet środek, zobaczcie, jest jakaś poczekalnia, tutaj pewnie są windy, czy tam coś do góry jest, w swoją drogą możemy sobie tam tą windą przejechać, zobaczymy, czy tam coś ciekawego jest. Tu nawet jakiś zegar, okej? Chyba winda się zepsuła, tak przynajmniej strzelam po tym, że tu jest taki wielki wykrzyknik, ale możemy sobie wylecieć tam na najwyższe pięterko i zobaczyć, czy cokolwiek tutaj mamy. Piętro trzecie, okej. Jak chcę zobaczyć w ogóle, jaki jest widok samej góry, więc wlecimy sobie na samą górę i zobaczymy, czy tam jest jakiś ładny widok. Tylko że ja tu teraz będę przez pół godziny wlatywał na samą górę, ale już jesteśmy blisko, okej, 3, 2, 1, nie, tu był koniec jednak, dobra, piętro które? Piętro setne, o! Także na setnym piętrze kryją się jakieś skrzyneczki z napisami World Trade Center, z tego co widzę. Są okienka, z którego możemy zobaczyć w ogóle nowe World Trade Center swoją drogą, tak oto ono wygląda. To jest WTC One dokładnie. Ogólnie stąd mamy fajne widoki na całego Creative'a, więc epicko. Ale my nie o widokach, wracamy do oceniania prac, także ja tylko sobie zejdę szybko, bo właściwie zlecę na dół i lecimy do kolejnych wieżowców. Czyli tak właściwie do wcześniej wspomnianego wieżowca World Trade Center One, który zbudował nam gracz o niku Stachol Minecraft. Okej, wchodzimy sobie tutaj do środeczka, tu jest nawet strzałki są, żebyśmy wiedzieli, że to jest wejście. No i w środku on jeszcze nie jest skończony, mimo wszystko, wita nas coś pod ziemią. Co to jest pod ziemią? Czy to jest jakieś metro? Czy coś w tym stylu? Jeśli tak, to mega szanuję. Czekajcie, czy to jest tylko i wyłącznie przejście jakieś tajemnicze? O nie, to się tylko idzie pod spodem i tyle. No ale no dobra, jest jakaś recepcja, są tutaj jakieś zielone przestrzenie, możemy sobie usiąść, popatrzeć w górę. No nie, w górę to nie wygląda tak fajnie, ale od zewnątrz wieżowiec prezentuje się epicko według mnie i obok jest jeszcze panda, która tutaj towarzyszy nam od Figielka Puszka od kilku edycji normalnie. A my oddalamy się od tego pięknego, szklanego wieżowca i lecimy tam, bo tam widzę jeszcze jeden taki wąski. Coś czuję, że tematem dzisiejszego odcinka będą wieżowce, bo już od kilku minut je zwiedzamy. No ale to nie jest źle w sumie, bo tych wieżowców jest sporo. Ten nie jest jeszcze skończony. Co to jest napisane? Control Tower, czyli to jest jakaś wieża kontroli. Nie jest skończona, więc jeszcze nie będziemy jej oceniać. Pójdziemy sobie zobaczyć jeszcze tamtą, jak już tak wszystkie cytamy, no to zwiedźmy sobie je wszystkie, no. Bez wyjątku, chyba że jakieś ominąłem. Tam jest jeszcze jeden wieżowiec. Ile tych wieżowców tutaj jest? Łącznie już 7 widziałem na tym odcinku, jacie. Ale ten zbudowany przez Blauer Hackera również jeszcze nie jest skończony, więc pójdziemy sobie raczej pozwiedzać jakieś skończone prace. Na przykład tego wielkiego, właściwie wielkiego, małego Baby Yodę, którego zbudował tutaj kapitan Bartek. Taki słodziak, zobaczcie, on tu jest ukryty w jakimś chyba statku kosmicznym małym, ale zobaczcie, jak on jest słodko zbudowany. Mega malutki, w malutkiej skali, ale jest taki słodki, jacie! I oczywiście cała planeta dookoła, więc dla mnie ta praca jest po prostu mistrzostwem, no. Tak samo jak całkiem fajny jest ten bałwan, który mi się tutaj zza rogu wyłonił właśnie. Jest to bałwan zbudowany przez Hamburgerka 10. Ma on szalik, ma on oczywiście tutaj nosek z marchewki, są jakieś patyki jako ręce. Jako że mamy zimę w sumie, mimo że śniegu chyba nie widziałem ani razu w tej zimie, Jest połowa stycznia, jeszcze śniegu nie widziałem. No to klimacik zimowy jest, więc no musimy jednak przyznać, Hamburek, świetnie to zrobiłeś, tylko że musiałbyś po pierwsze zająć się podłogą, ponieważ podłoga jest no niezrobiona kompletnie, ta trawa to kompletnie nie pasuje. I tak samo, co ważne, mógłbyś spróbować zaokrąglić troszeczkę te kule, bo zobacz, one są takie strasznie kwadratowe, powtarzające się. Jakbyś wziął tutaj kilka bloków i próbował je zaokrąglić, według mnie sprawiłoby się to o wiele lepiej i wyglądałoby to 500 razy lepiej. Nie żartuję, więc spróbuj się tym zająć, serio. Uuu, ale fajny domek taki nowoczesny, zbudowany przez Jabłko. O, fajny nick w sumie, Jabłko, okej. Od każdej strony wygląda całkiem ładnie, jest naprawdę pomysłowy jak na takie nowoczesne domki. Ciężko zrobić właśnie taki fajny, pomysłowy, nowoczesny domek, a takiego jeszcze nigdy nie widziałem w takim stylu, więc szacun na maksa. Jest garaż tutaj jeden. Mamy wejście do środka w ogóle, czy nie? Nie, w środku jest pusto, z tego co widzę. No okej. Mimo wszystko praca bardzo fajna. Tak samo jak ten mały słodziaczki żelazny. O kurde, wygląda jak taka maskotka, nie wiem, czy wiecie, są takie maskotki minecraftowe i mam ją właśnie przy sobie. Tam nie mam kamerki, więc jej wam nie pokażę, ale mam taką małą minecraftową maskotkę. Pokazywałem wam ją kiedyś na Instagramie, także w ogóle jeśli nie śledzicie mnie jeszcze na Instagramie, to wbijajcie koniecznie, macie do niego linka w opisie. Tak samo jak w opisie macie linka do mojego prywatnego kanału, wbijajcie, subskrybujcie, byłoby bardzo miło, tym bardziej, że ten kanał startuje już za dosłownie kilkanaście dni. Staram się, żeby jak najszybciej wystartował. Po prostu wystartuję, jak wrócę z wyjazdu, na którym obecnie jestem. Znaczy nie jestem obecnie, ale zaraz wyjeżdżam, także możecie tam śledzić mnie również, jak tam mi idzie ten wyjazd. <laughs> A ja teraz przejdę do większych działek, czyli do działek, do których dostęp mają kolejne rangi, czyli tym razem koparka, i zobaczymy, co tutaj ciekawego wymyślili nasi gracze. Tego to ja chyba tutaj jeszcze nie widziałem, ponieważ żabka.pl zbudował, nie to sorki, tutaj Leziok zbudował jakiś taki chiński zamek, można powiedzieć. Jest naprawdę widowiskowy, bo zobaczcie, jak teren jest epicko zrobiony. Ten teren to jest majstersztyk, to jest jeden z ładniejszych terenów tutaj, jakie widziałem na tym odcinku. Nie no, najładniejszy, jaki widziałem na odcinku. Mała wioseczka pod spodem, do góry, wielki, rozciągający się chiński czy tam azjatycki zameczek. No i w środku również mała wioska, także praca przekozacka, też ta szczegółowość tego wszystkiego, ta ilość detali tego wszystkiego jest po prostu przepiękna. Tu jest jeszcze kolejny zamek, jejku, Leziok, piękna praca. Chyba póki co najlepsza na tym odcinku, ale my idziemy dalej, może coś jeszcze cię pobije, zobaczymy, no, choć wątpię, szczerze mówiąc. Tutaj Żabka zbudował sobie naprzeciwko właśnie działki Lezioka jakiś taki domek hobbita albo domek w takim starym drzewie. Spójrzcie, możemy sobie tutaj wejść, co to jest napisane? Z dala od chaty Kubiksona, zginiesz, jak podejdziesz o krok bliżej. Mam nadzieję, że będziesz smaczny. Co tu się dzieje? Król tego bagna Shrek, o kurde, co tu się stało na tej działce? Mimo tego, że jest świetnie zrobiona, taka troszeczkę opuszczona, można powiedzieć, jest po prostu epicka, także wchodzimy do środeczka, ale środek jest jeszcze niestety chyba jeszcze nieskończony, także nie będziemy tego zwiedzać, pójdziemy sobie jeszcze gdzieś obok i najwyżej kiedyś wrócimy do tej działeczki, jak będzie już w 100% skończona. O, tego chyba nie widziałem. Ogromne miasto parkowe, Portowe, nie parkowe, zbudowane przez Misieksa. Okej, bardzo ciekawie wygląda. Jest tutaj oczywiście latarnia morska, jest porcik, są jakieś stateczki i tak dalej, i tak dalej. Co mi tu nie pasuje, to to, że ta latarnia morska wygląda trochę taką nowoczesną. Wszystko jest takie z drewna i z kamienia, a latarnia morska jest z jakiegoś takiego, nie wiem, betonu, terakoty. To mi tu nie pasuje, także mogłaby być troszeczkę z innych kolorów, bo wygląda jak oderwana od rzeczywistości po prostu. Ale ogólnie miasteczko jest przepiękne, serio, świetna robota Misieksu, nawet bardzo szczegółowa, bo w środku są fontanny, w środku są jakieś kwiatki, stragany i tak dalej, i tak dalej. Czego tutaj nie ma na tej działce, to ja nie mam pojęcia, wszystko jest po prostu, wszystko no. No to co, na koniec wbijemy sobie jeszcze na działki 100 na 101 na 101, czyli działki jeszcze wyższych rank, na których z tego co wiem czekają na nas całkiem fajne prace. Ogólnie większość budowli, które są tutaj, zwiedzaliśmy już na ostatnim odcinku, także jeśli nie widzieliście, wbijcie koniecznie, ale zdecydowanie nie widziałem jeszcze tego wielkiego <gasps> smoka budowanego przez Sprintelle. Czekajcie, czy to tak, to jest ten smok z filmu Jak uratować smoka, jak on się dokładnie nazywał? Czekajcie, ale jeszcze nie jest skończony. Dobra, nie mam pojęcia, jak on się nazywał, zapomniałem, jeszcze nie jest skończony, więc zwiedzimy go, jak będzie skończony w 100%, bo póki co wygląda jak wielka ryba albo jak wielki sum. <laughs> No i tak ogólnie, jeśli chodzi o te działki, byłoby na tyle. Możemy sobie spojrzeć jeszcze tutaj, czy jest jakaś skończona praca na działkach 131, 131. Wątpię, ale może coś znajdziemy. Zobaczmy, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O tak, jest tu jakaś wielka pani zbudowana przez Maciejana i ty. Czy to jest normalnie jakaś pani wiosna, czy jakoś tak to się nazywało? Wygląda epicko, przeepicko. Nie wiem, czy mogę wam ją pokazywać na odcinku, bo w sumie kilka rzeczy ma odkrytych. <laughs> Ale no ogólnie praca jest przepiękna, naprawdę, zobaczcie, jest przegenialna, no, musicie wbić sami zobaczyć. No i tak właściwie przy tym jeleniu zbudowanym przez Sarkastika, który jest też przepiękny swoją drogą i tu jest obok mamy jeszcze te jednorożce z ostatniego odcinka, jeśli nie widzieliście, wbijajcie. No to co, przy tym pięknym jeleniu, czy tam sarnie, czy cokolwiek, to czy tam reniferze, nie mam pojęcia, który jest swoją drogą przegenialnie zrobiony. Szczególnie podoba mi się to, że jest właśnie wstawiony na taki podest, chyba tak to się nazywa. Są mega szczegółowe kwiaty, wszystko to jest mega szczegółowe, więc właśnie na nim, na tej pięknej, przepięknej pracy Sarkastika pożegnamy się z wami. Także dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Tu jeszcze była jakaś tabliczka, co to jest napisane? Jelonek Stefan, a, czyli to jest Jelonek Stefan. No to w sumie, na Jelonku Stefanie, usiądę sobie pomiędzy jego rogami. Pożegnamy się z wami, także dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wbijajcie na mój prywatny kanał, wbijajcie na mojego Instagrama. No i my widzimy się już jutro albo pojutrze na kolejnym odcinku. No pa pa!